siedem trafień. sześć zaliczył Denis Tański, ale o tym za chwilę, bo Ścieżka, potężne uderzenie! Ścieżka, uderzenie! No to mogło zaskoczyć Bahriego.
Wiaczesław Mospan. Turow, Turow, Ilija Turow, uderzenie, broni Skotarczyk.
Czyk.
Półtorak i jeszcze raz Suchan ma szansę na kolejny taniec. Teraz Suchan i Nazarow. Suchan uderzenie! Rytmu przez Wiaczesława Mospana z kontra.
Mi...
Nazarow uderzenie, broni Skotarczyk. I na piłkę już czyhał Ilija Turow. To może być srogo. Jaki wariant zaprezentuje Kamil Klęk? Klęk do Stanuli, broni Brony kontra Tachijew do Turowa.
Bahri.
Turow mija Skotarczyka i nie ma gola.
Tego pressingu, zagranie do Chwastka.
A I teraz Stanula uderzenie i gol! Podanie do Nazarowa, ale huknął Poprzeczka.
Poprzeczka!
Tachijew uwolnił się. Tachijew i broni Skotarczyk. Przy, przy piłce Suchan i Klęk. Klęk, Suchan! Widzieliśmy to już. Po stronie strzelonych goli dalej okrąglutkie zero. I Daszyński. Daszyński schodzi do prawej, ależ teraz Półtoraka ten pewnie uderzy.
Mo...
Ależ teraz zwiódł Daszyńskiego słupek.
Co?
Ale ten zalicza stratę, Półtorak, strzał. Chwastka, ale broni Chwastka, ale broni Bahri.
Bahri.
Wyrzut do Daszyńskiego, Daszyński. Daszyński obrócił się i broni Skotarczyk. Celny strzał w takiej sytuacji, przy takiej sytuacyjnej piłce nie jest najprostszym zadaniem. I Półtorak. Też Chwastek, jak on tego nie strzelił. No. Klęk. Półtorak broni Bahri, nie, jednak był inny.
Mur
W zasadzie prosto bramkarza, który skrócił kąt i mamy bramkę, mamy bramkę.
tutaj naprawdę
Pio Bardzo gęsto grają gracze Iglomenu. I faul, faul Kacpra Półtoraka, będzie rzut wolny, drugie przewinienie.
i
Tachijew, ale dlaczego strzelał? Turow, uderzenie i gol! Teraz Tachijew i gol! I teraz Półtorak. Do Suchana, rozsądnie, Suchan! I mamy bramkę. Turow! Obok bramki.
Pietiak,
Oleksandr Tietiak, Turow! I broni Skotarczyk.
Jewa.
No i teraz e, zaczyna się. Daszyński do środka. Ładne uderzenie, soczyste uderzenie.
Tyłu do Daszyńskiego.
Turow, Turow, ale potrojony, Skoryk do Daszyńskiego. To jest ta sytuacja, broni Skotarczyk. Ale chyba Ukraińcy nie mają tego przećwiczonego, źle są ustawieni. To się może źle skończyć. Półtorak, Tachijew i nie ma gola. Do Skoryka, ale jest pustak. Teraz pusta bramka. Strzela Klęk. Słupek! Skoryk, teraz jeszcze kolejna szansa, nie, teraz Nazarow! I teraz jeszcze raz pusta bramka, Półtorak i mamy bramkę.